Historia jest nauczycielką życia, naród bez przeszłości nie ma przyszłości, to tylko niektóre wypowiadane przez wielu hasła. Niestety w większości za pięknymi sformułowaniami nie idą czyny. Mało tego, Ministerstwo Edukacji zmniejsza ilość godzin historii w szkołach. Na szczęście, choć przykład idzie z góry, starosta myszkowski z takich wzorców nie chce korzystać i stara się popularyzować wiedzę o historii Polski.
Tak, to prawda i historia jest nauczycielką życia, dlatego powinniśmy z niej czerpać to, co e, powinno nas uczyć e, na przyszłość, żeby pewnych błędów nie popełniać, tych, których nasi przodkowie popełnili przed nami. A poza tym e, to, co już pan redaktor powiedział, że naród bez przeszłości jest, nie jest narodem, tylko pewnego rodzaju społeczeństwem. E, Kolejny konkurs. W ubiegłym roku mieliśmy konkurs o Powstaniu Styczniowym, e, w tym roku konkurs o Powstaniu Kościuszkowskim.
Pozytywnie na tego typu inicjatywy odpowiadają co niezwykle ważne uczniowie tamtejszych szkół, w tym ponadgimnazjalnych, a wśród nich jeden z laureatów konkursu literackiego, który w ciekawy sposób spojrzał na wielki zryw narodowy, jakim było Powstanie Kościuszkowskie.
Ja swoją pracę pisałem z perspektywy Katarzyny drugiej, jakby jej wspomnień na temat bohaterów i zdrajców w czasie Powstania Kościuszkowskiego, czyli skoncentrowałem się na Tadeuszu Kościuszce, na Janu Kilińskim, ale również na królu Stanisławie Auguście Poniatowskim, na Targowiczanach jako przykładzie tych zdrajców. Właśnie starałem się pod takim kątem na to spojrzeć, jakby bardziej z zewnątrz.
Powodzenie tego typu inicjatyw to nie tylko atrakcyjne nagrody czy ciekawa forma konkursu, ale przede wszystkim codzienna praca z uczniami, która przynosi, jak widać, doskonałe rezultaty.
My jako nauczyciele, cała kadra, społeczność staramy się ten patriotyzm, wiadomości historyczne włączać poprzez wiele imprez w naszej szkole, bo to są też święta okolicznościowe, narodowe i też w ten sposób poszerzamy wiedzę. Cieszymy się, że mamy pasjonatów historycznych, bo poprzez takie konkursy widzimy talenty historyczne i cieszymy się, że tutaj w różny sposób potrafią swoją wiedzę, swoje przemyślenia pokazać na forum powiatu.
Na tym, jak zapowiada starosta Wojciech Picheta, nie koniec. Już jesienią uczniowie szkół powiatu myszkowskiego będą mieli szansę wziąć udział w konkursie poświęconym Powstaniu Warszawskiemu, którego siedemdziesiątą rocznicę wybuchu będziemy obchodzić już pierwszego sierpnia.